Zgaduję, że nieraz słyszałaś: publikuj jeden raz dziennie albo najlepiej kilka razy dziennie. Dlaczego ci ludzie, którzy mówią, żeby tak robić, nie mówią, jaka jest tego cena? Ile to kosztuje? Albo finansowo, albo czasowo. Bo jaki jest proces tworzenia kontentu? Pierwsza i najważniejsza rzecz to trzeba wiedzieć w ogóle, na jaki temat tworzyć ten content, tak? Czyli trzeba zbadać społeczność, wiedzieć, jakie mają problemy, jakie mają wymarzone rezultaty, tak? Umieć stworzyć hooki, skonstruować rolkę tak, żeby ją się chciało obejrzeć do końca, tak? To już jest kolejny proces, czyli mm, rozpisywanie treści, a następnie jej stworzenie w postaci rolki, karuzeli. No jeśli to jest post, no to super, mamy w dwa w jednym, rozpisując, czyli to już jest w sumie trzeci krok, bo pomysły, e, rozpisanie i stworzenie treści. Czyli tutaj na przykład trzeba by było nagrać, albo pójść do studia, tak, albo właśnie nagrać tak po prostu stanąć sobie w domu. To wszystko jest czas. A co jest dalej na przykład z tą nagraną treścią? Trzeba ją zmontować i to też albo jest koszt pieniężny, albo jest koszt czasu. Następny krok, który trzeba zrobić po stworzeniu takiej treści, trzeba tą tre- treść przejrzeć. <gasps> Okazuje się, że to też jest czas. Kiedy ja zaczęłam tworzyć dużo kontentu na swój profil na Instagramie, to zrozumiałam, że przecież ja, ja tracę tyle czasu na oglądanie ponownie swoich rolek. Boże, więc to delegowałam. A, a kolejny krok, opublikowanie, czyli zaplanowanie swojej treści, to też zajmuje czas. Jeśli ktoś wam mówi, w jeden dzień zaplanujesz sobie kontentu na milion dni do przodu, to tak, można tak zrobić, ale najpierw milion tego kontentu trzeba stworzyć. I nikt nie mówi o poszczególnych etapach, nikt nie mówi o poszczególnych krokach i o tym, jaka jest tego cena, ile to kosztuje. Więc wtedy, kiedy widzicie, że ktoś publikuje trylion razy dziennie, to wiedzcie, że wydaje na to albo dużo swojego czasu, albo dużo swoich pieniędzy.